Klikamy Ustawienia konta, Ustawienia i przechodzimy do zakładki Powiadomienia. Aby wysyłać powiadomienia, zaznaczamy oba pola. Pierwsze, czyli akceptację regulaminu powiadomień i drugie, akceptację wysyłki S M S-ów, która jest usługą dodatkowo płatną. Cena za S M S-a znajduje się w regulaminie. Regulamin możemy podejrzeć, klikając tutaj. Całość potwierdzamy, klikając Zapisz. Wyrażone zgody możemy w dowolnej chwili cofnąć, postępując w odwrotny sposób. Odznaczamy pola i klikamy Zapisz. Dziękuję. Zachęcamy do zobaczenia naszych pozostałych filmików pokazujących inne funkcje platformy ePrzedszkole.